A! Która godzina je, a ja dalej śpię? O nie, ja zaraz spóźnię się do szkoły. Trzeba biegnąć. Biegniemy do szkoły. A, i zanim dobiegniemy do szkoły, to cześć kochani. Dzisiaj właśnie gramy w Robloxa w mepcity i właśnie idziemy do szkoły. Jeśli wam się ten odcineczek spodoba, możecie zostawić łapeczki w górę, możecie też zasubować oczywiście mój kanał. Wpadajcie na mojego TikToka, będzie w opisie. I tak, i biegniemy. Mam tyle pieniążków, już wam pokażę. osiemset osiemdziesiąt, ale teraz nie czas na pogadówki, tylko biegniemy do tej szkoły. Znam bardzo dobrze Robloxa, bo już gram ponad cztery lata. Napiszcie w komentarzach, jak wy się nazywacie, albo na społeczności, jak komentarze nie działają. Napiszcie w komentarzach, jak się nazywacie, to może razem zagramy. I piszcie też, jakie chcecie filmiki, z jakiej części Robloxa. Teraz jest lekcja gimn, gymy, gimnazjum. Ale ja jestem panią od matematyki. Zrobię sobie szafeczkę. Pyk. Oliwia Gazer tutaj pisze. Widzicie? No. No i biegniemy. Ale ja idę na matmę. Zaraz będzie lunch. Nie no, chyba był lunch. Match. O nie, zaraz będzie koniec lekcji. Szybko. Szybko, szybko, szybko. Zaraz będzie matematyka. Właśnie mam sobie matematykę. I teraz co będzie? Lockers, czyli przerwa. Hmm, czekam na dzieci. Ciekawe, co będzie po przerwie. O, widzicie te niki takie, takie tutaj szare, takie o. To są właśnie te dzieci. Czekamy, mam właśnie niebieski zeszyt.
I też mam jabłuszko, ale zaraz będzie chyba koniec przerwy, dajmy tak. Tak, już się kończy przerwa. I co teraz jest? Historia! Ale nas to wrobiło. Ktoś jest pewnie już panią na historii, kurde. Ale nas to wrobiło, wiem. Historia. Art? Nie. Laboratorium. Wirand. Sekunda, historia, historia. O nie, ktoś już jest panią z historii. Ale tym razem ja mogę czytać. Tak. Czekajcie, muszę odpisać jej tak. Co tak? Idź. Nie, bo ja. Ja. Właśnie przyszedł mi S M S od taty. Okej, już. Historia już zaraz się skończy. A nie. Ups.
Okej. Teraz może idziemy do domu i pokażę wam mój dom. A nie jest właśnie noc przypadkiem? Która godzina? Czekamy. Recent, czyli to się pokazuje, jak nie masz internetu, ale ja niestety mam, więc muszę kliknąć recent. To tak mi przerywa. Nie zwracajmy na to uwagi. I przechodzimy dalej do School mepcity. Tak wygląda mój domek. Czekajcie, stanę tak dalej, żebyście... To różowy to jest mój. No i recent. Zaraz klikniemy to. Okej, kliknijmy ten recent. Recent. Pokażę wam doma.
O, jak pokażę wam dom, to chyba będziemy... Pokażę wam dom i będziemy kończyć ten odcineczek. Ale jeszcze nie, czekajcie, muszę wam pokazać dom. Przepraszam. Ale okej. Mm. Czekajcie, bo ja muszę chwytnąć sobie. Chwycić. Przepraszam, tak długo, długo się włącza, ale... No, ale taki mój Roblox jest. Przed chwilą tutaj na internecie to była gwiazdka, ale już jest. L'homme les souris, la dos. Ups, dobrze, że złapał. No włączać tak, loading. Okej. No, tak wygląda mój domek. O, taki cały różowy jest. No i wejdziemy i wam... O, właśnie noc jest. Wejdziemy i wam pokażę. Mam taką ściankę, zaraz tam pójdę. Mam taką całą czarną tutaj ściankę w kropki. Mam telewizor. I mam tak, tutaj mam lampkę z y, stoliczkiem. I mam też tutaj kanapę. I taką podłogę. Że zauważyliście. I tutaj w tym pokoju też mam taką podłogę. Tutaj mam kropeczki różowe. I mam dwa łóżka, jakby ktoś przyszedł do mnie spać. Tu jest dla kogoś, a tu jest moje. I tu jest lustro, jakby się wstała zobaczyć, czy jestem wyspana, czy, czy nie. W kuchni są białe kropki.
I też tutaj jest taka sama podłoga. Mam taki stół, taki talerzyk. I tu mam lodówkę. I lodówkę mam i taki zlew. A, i łazienka wygląda tak, że ma tutaj tak, tak, też taką podłogę samą i ma tapetę taką. Takie chmury. I tutaj jest papier toaletowy to i umywalka. Więc by dokończyć powoli ten odcineczek, jeśli wam się spodobało, zostawcie taktyczne łapeczki w górę. Możecie też zasubować mój kanał, wpadajcie na mojego TikToka, będzie w opisie, więc pa pa!